Siemano, z tej strony Czerwony Pingwin. Jesteśmy w galerii Bemowo. Ten lód jest akurat z y, Kafe Słodziaka. Ekipa siedzi obok.
Cześć, cześć, jesteśmy.
O, słyszycie, ale nie widzicie, nie będę pokazywał.
Dopingujemy.
Tutaj lód kilo osiemset dwadzieścia. Nie wiem, czy ja go zjem, bo już jestem po zapiekance i w ogóle. Y, tu jest herbatka do popitki. Mm-hmm. Ładnie to wygląda. I o cenach nie wspomnę, bo ludzie by się przewrócili pewnie.
To nie taki zwykły lód, bo to dubajski deser.
Mówisz, dubajski deser. Hmm.
Opinia teraz, jak smakuje, jak smakuje?
Ja ledwo słyszę, jeszcze dopiero zacząłem jeść. Pić mi się na razie chciało, więc nie wiem, czy będzie się chciało mi mniej pić, ale truskawki świeże, widziałem panią na dole. To od niej? <laughs> Przebitki wam żadnej nie zrobiłem. Dobra. Póki nie rozwaliłem tego loda całkowicie. No, tutaj to tak widać. No lód wygląda tak, póki się jeszcze zorientowałem. Przepysznie wygląda. Smakuje też, o, jeszcze raz tutaj. O smaku na sam koniec, zobaczymy, czy utrzyma się bardzo dobry do końca. Mały reset, ale polecimy dalej. Nie wiem, czy bardziej owoce, czy bardziej tam się wbić w niego. No, takich lodów to ja nie wiem na co dzień. Jeszcze jakieś inne owoce są w środku, ale szczerze mówiąc, wziąłem sobie dużego gryza, nie? I wiesz, jakie to jest zimne. Musiałem aż przepić. Postaram się... Nie no, jest spoko, ale był mały kryzys. Nie wiem, jak się za niego zabrać, czy go całkowicie już rozwalić, czy jeszcze nie. Smaku dobry, ale daje po dziąsłach.
A co by było, jakby zamiast pistacji były orzeszki?
Nie no, gorzej by się jadło, ciężej.
Pikantne.
Z drugiej strony, ja się mogę przysiąść, a ty możesz iść po kebaba. Chcesz usiąść? Nie, byłoby ciekawiej. Nie wiem, jakie duże gryzy mogę sobie brać. Gorzej, gorzej niż zapiekankę, bo zapiekankę to prawie na maksa <laughs> wciskałem. Chyba trzeba przyspieszyć, bo coś długo chyba by to ja.
Obstawiasz, że ile czasu ci to zajmie?
Nie wiem, a myślę, że długo.
Ale tak mniej więcej właśnie jakbyś miał szacować, tak plus minus?
Nie wiem, ciężko, ciężko. Powiem ci, że lodów jeszcze tak nie jadłem i słodkiego ja nie jem w ogóle na ilość. No ale teraz o, z godzina to myślę, że lekko. Będę jadł i jadł. Chyba że później się trochę rozpuszczą i przyspieszę, ale później to też przez ilość będę zwalniał.
No już nie będzie, nie będzie takie zimne, nie? Łatwiej, łatwiej wejdzie.
Ale i tak daję. Ciasto dubajskie jest. Jeszcze się załapałem na trend. Nie?
Najbardziej wiralowy deser z Kafe Słodziak.
O.
Czy on zostanie pochłonięty? Wkrótce się okaże.
Można powiedzieć, że ja tu trafiłem dość przez przypadek, ale widziałem filmik Fornala, że też się podejmował bardzo podobnego, czy tego samego. No.
Ale nie możemy zdradzić,
Mm.
czy Fornal dał radę pokonać tego potwora.
Tak naprawdę tutaj jest teraz ukryta konkurencja, tak? A tak po chwili jedzenia już jakbyś miał opisać dobre, tak w skali jeden do dziesięciu możesz ocenić, czy ci smakuje?
Nie no, teraz jeszcze jest dobry, jest bardzo dobry. Na początku to jest, fajnie się go je.
Ale jak zaczną się schody, to wtedy mogę powiedzieć o smaku coś więcej. Tylko że ludzie nie są przyzwyczajeni do opisywania smaku przy takich dużych ilościach, a większość tych challenge'y potem już zwyczajnie nie smakuje, nie?
A masz na przykład coś takiego, że jak jesz właśnie na ilość i na początku jest spoko, okej, zjesz sobie.
Nie ma czegoś takiego, co jesz do końca i ci to super wchodzi tak cały czas. Nie ma, bo już przy pewnej ilości nie da się tego jeść. Wszystko zależy od możliwości, jak dużo potrafisz zjeść.
A masz coś takiego, że jadłeś kiedyś właśnie w takiej dużej ilości i na przykład teraz nie możesz po prostu na to patrzeć?
Moment. No.
Nie, nie ma czegoś takiego, okej. To dobrze, bo by ci się jedzenie skończyło, <laughs> jakbyś miał tak.
No tutaj na dole fajnie, bo się troszeczkę rozpuścił. Jednak lewą chyba mi się lepiej je aktualnie.
Konkurencja wjechała.
Mówię ci, że ja cię zapraszam tutaj.
Nie wiem, czy dam radę zjeść tego kebaba.
Pytanie, czy ja zjem do końca tego loda.
Wierzymy w ciebie.
Tak. Let's go!
Hmm?
Ale powiem ci, że całkiem szybko ci idzie. Myślałam na początku, jak tak e, mówiłeś, że nie jesz słodkiego, to myślałam, że zdecydowanie wolniej będzie.
Bo na początku ten lód był jeszcze taki trochę zimniejszy od samej góry, a teraz się już trochę porozpuszczał. Taki malutki pucharek.
A przypomnij nam, ile, ile on waży?
Kilo osiemset dwadzieścia. Właśnie teraz tak nie chciałbym gdybać, bo będę żałował, że nie było dwóch kilo. Fajnie jak się je, bo jak jem tą dubajską czekoladę, to ona jest ciepła, nie? Taka normalna, o normalnej temperaturze.
Tam chochlę można było wziąć, łatwiej by poszło.
Nie no, mi się wydaje, że wejdzie.
Czyli na dobitkę będzie kebab.
Nie, wolałbym chyba tego loda do dwóch kilo.
Ale pamiętajcie widzowie, że mamy też e, desery w mniejszych wersjach i wcale nie musicie zamawiać takiego prawie dwukilogramowego deseru, ale zapraszam Was bardzo serdecznie na takie na przykład trzysta mililitrów.
<laughs> Czekolada się nie rozpuści.
Trzeba chyba e, popić herbatą po prostu.
No, poczekam.
Nie no, on zje szybciej, on zje szybciej deser niż ja kebaba.
Jak sobie przypominam te lody, które jadłem, to wiem, czemu tak mało jadłem ich. Bo były pewnie tańsze i nie aż tak smaczne. To na bank. Ale na początku to się wystraszyłem, jak zacząłem to jeść. Teraz już widzę, że jest lepiej. A, i nie przygotowaliśmy torby papierowej. No najgorzej to powiem Ci, że chyba się tą czekoladę wyjada z tych lodów. Same lody się rozpuszczą, jest spoko, ale ten, ta czekolada... Nie wiem właśnie. Ciężko. Ale z tego wszystkiego czekolada jest najsłodsza. Ta zwykła. Bo dubajska też tak fajnie wchodzi jeszcze, no.
Jeszcze dajesz radę, czy już jest kryzys?
No, no spoko.
Jest okej, okej, no to dobrze. Trzymamy kciuki, jak najbardziej.
Jest spoko, ale ciężko z tą czekoladą idzie. Bo owoce i ten lód jak się rozpuści, to już wypiję go, ale czekolada się tak szybko nie rozpuści. Trzeba,
Do herbaty możesz dorzucić.
trzeba taktycznie to dobrze rozłożyć. Im więcej czekolady zjem teraz, to już później łatwo wejdzie. Dalej pyszne. Pewnie po zwykłych lodach już by mi się odechciało.
To dobrze, to dobry znak.
<laughs> No.
To znaczy, że trzeba przychodzić częściej na taki deser.
<laughs> Jeszcze wrócimy do ceny. Chciałbym ją znać.
To jest y, słodka, słodka tajemnica, tak?
Jak nie zjesz, to ją poznasz.
No. Ja już wystarczy, że widziałem wasz jeden filmik i tam też cena jednego chyba, podaliście gdzieś cenę, nie? Jednego, na... Burza w komentarzach od razu było. Jak, nie dziwię się. Znaczy, trochę się dziwię, trochę nie, chociaż ja wiem, że desery w tych wszystkich lokalizacjach gdzieś tam w, w kawiarniach, nie kawiarniach zawsze chyba są drogie, nie? Wszystko to jest takie drogie, że to, to nie jest wtedy kebab.
Taki mały deser kosztuje u nas jedyne osiemnaście dziewięćdziesiąt.
No, mały. No i taki kawałek na raz muszę dziabnąć. Nie, nam się nie uda, kurwa. Aż bym go sobie ręką po prostu wyciągnął. Nie, całego nie włożę. Mogę wam czekolady zostawić na później. Kurwa. Żebym się z, czeko- z czekoladą siłował.
No jak tego nie zjesz, to challenge niezaliczony będzie. Więc musisz skrabać.
Żebym tylko nie, nie złamał szkła. Albo dobra, później to, no. Truskawki fajnie wchodzą z tymi lodami, bo tak niwelują troszeczkę tą słodkość taką mega, nie? Spoko to jest. Najgorsze powoli za mną.
Już jest ostatnia prosta, tak naprawdę.
Hmm. Jak już czekolada prawie zjedzona, to już jest dobrze. Później tylko się tylko z niego napić.
Puchar szczęścia.
Dokładnie.
Nie wiem, kurde.
Ale szybko poszło. Ile to mniej więcej czasu zajęło? Około piętnastu minut?
Nie, jednak pierwszy zjadłem kebaba.
Tak? No to, no to jednak szybko. Jednak szybko.
Teraz zostały mi dwa. Dwie sztuki frytek.
<laughs>
Mm. Włączył się, tylko nie wiem kiedy.
Zaraz sprawdzimy, widzowie, ile, ile już to trwa. Nie, to trochę yy, przedobrzyłam. dwadzieścia dwie minuty w tym momencie.
Mm.
Pękło, dokładnie. Także, także szybko, bo rozmawialiśmy, że będzie to trwało z godzinkę.
Mhm.
Także no, ładnie, ładnie.
Szacowałem to na samym początku, a ten początek strasznie nie szedł, nie?
Też te lody były zimniejsze, teraz się wszystko roztopiło, więc łatwiej.
Mhm.
No sam fakt tego, że możesz to wypić, więc też już
Cały czas są jeszcze dobre, chociaż zaczyna się już taki to, no, cukier już robić.
cukrzak. <laughs> U nas jest tylko cukier z cukrem posypany cukrem. Jakby kogoś to interesowało.
Mm. My dłużej to się szykowaliśmy do tej nagrywki. Masakra. Wiecie, gdzie ja byłem, co, o co musiałem pytać? Teraz mi się tak wydaje, że się już trochę słodko robi.
Już końcówka. Pingwin, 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 <laughs> pingwin.
Nie chcę przyspieszać, żeby się to źle nie skończyło. Trzeba troszeczkę wiedzieć, co można, a czego nie można. Ciekawe, czy te truskawki były tak dobre, czy tylko w tej kompozycji tak dobrze wchodzą.
U nas są tylko dobre truskawki. Najlepsze.
No, albo jeszcze chwila.
Dokładnie tak.
Kilo osiemset dwadzieścia, tylko zaraz. Kilo osiemset dwadzieścia to jest z pucharkiem. Jeszcze musimy odjąć. No to nie, to ile by musielibyśmy nawalić, żeby było ponad, nie? Jeszcze pucharek, no.
To myślę, że około półtora kilogra-, pi-,
Mhm. Mm.
półtora kilograma około jest.
No tej czekolady nie chcę odpuścić.
Ja już widziałam, jak ten pucharek pęka.
Dobra, to muszę i tak, bo...
Brawo!
Ogólnie skończone.
Woo!
Czuję, że jest troszeczkę słodko. Jest tam jakiś mały zapas. Te truskawki fajnie wchodziły właśnie, bo są lekko kwaśne i tak fajnie z tym lodem się, z tą czekoladą taki kontrast dają, bo inaczej to jakby to jeszcze truskawki były, nie wiem, dziesięć razy słodsze, to jeszcze gorzej by było. No to było to troszeczkę mniej niż kilo osiemset dwadzieścia, bo ten pucharek musimy jeszcze doważyć. Tu się pojawi liczba, ile ważył pucharek, więc to będzie waga samego loda. No, czekolada bardzo smaczna. Do słodziaka mogę zaprosić jak najbardziej. Myślę, że o tej herbatce, która troszeczkę mi tutaj poprawi klimat za chwilę. Więc miło jest odwiedzić pewnie kafe Słodziaka, słodkie deserki. Ciekawe, jak poszło właśnie innym, też czekam na ten filmik od Fornala. Więc zapraszam i widzimy się następnym razem. See ya. I jest dobrze, nie pójdę do W C.